Kiedy dochodzimy do tego etapu rozumowania, Ziemia nie jest już tylko planetą o odpowiednich parametrach, a nawet nie tylko systemem posiadającym atmosferę, wodę i stabilne warunki fizyczne. Po czterech krokach dedukcji staje się jasne, że mamy do czynienia z konstrukcją wielowarstwową, w której każdy poziom istnienia przygotowuje grunt pod następny. Wszechświat dostarcza praw i stałych. Układ słoneczny zapewnia stabilną scenę. Sama planeta stanowi mechaniczną i geologiczną platformę, a atmosfera i woda tworzą dynamiczną powłokę regulacyjną. Naturalnym pytaniem, które pojawia się w tym miejscu, jest to, jaką rolę pełni życie. Czy biosfera jest jedynie pasażerem korzystającym z tych warunków, czy też kolejnym elementem systemu, bez którego całość nie działałaby tak, jak działa? Pierwsze intuicyjne skojarzenie podpowiada, że życie jest skutkiem, a nie przyczyną. Planeta najpierw musi być odpowiednia, dopiero potem może pojawić się biologia. Jednak im dokładniej badany jest wpływ organizmów na środowisko Ziemi, tym trudniej utrzymać obraz życia jako biernego beneficjenta. Biosfera okazuje się czynnikiem aktywnym, który wchodzi w głęboką interakcję z procesami fizycznymi i chemicznymi planety, a w wielu przypadkach stabilizuje je w sposób trudny do zignorowania. Podstawą funkcjonowania biosfery jest energia słoneczna. Słońce emituje promieniowanie w bardzo szerokim zakresie, lecz życie wykorzystuje jedynie jego wąski fragment. Fotosynteza opiera się na świetle widzialnym, którego energie są wystarczające do napędzania reakcji chemicznych, a jednocześnie nie niszczą delikatnych struktur molekularnych. Chlorofile absorbują promieniowanie głównie w zakresie niebieskim i czerwonym, co umożliwia efektywne przekształcanie energii światła w energię wiązań chemicznych. Z perspektywy biologii jest to wynik adaptacji ewolucyjnej. Z perspektywy systemowej trudno jednak nie zauważyć, że życie wykorzystuje dokładnie ten zakres promieniowania, który dociera do powierzchni Ziemi w sposób stabilny przez miliardy lat. Gwiazda, planeta, atmosfera i biochemia spotykają się tu w jednym punkcie funkcjonalnym. Konsekwencje fotosyntezy nie ograniczają się do produkcji biomasy. Pochłanianie dwutlenku węgla przez organizmy fotosyntetyzujące wpływa bezpośrednio na skład atmosfery, a pośrednio na klimat planety. Dwutlenek węgla jako gaz cieplarniany odgrywa kluczową rolę w bilansie energetycznym Ziemi. Biosfera uczestniczy w jego obiegu, wiążąc węgiel w roślinach, glebach i osadach. W skali sezonowej prowadzi to do regularnych wahań stężenia dwutlenku węgla, a w skali geologicznej do długotrwałych zmian klimatycznych. Oznacza to, że życie nie tylko reaguje na klimat, ale współtworzy jego ramy.
Jeszcze bardziej wymownym przykładem jest tlen. Atmosfera bogata w tlen nie jest stanem naturalnym dla planet skalistych. Tlen jest gazem silnie reaktywnym i bez ciągłego odnawiania szybko zostałby związany chemicznie. Jego obecność w ilościach umożliwiających oddychanie złożonych organizmów jest bezpośrednim skutkiem aktywności biologicznej. Jednocześnie zbyt wysokie stężenie tlenu prowadziłoby do skrajnej niestabilności chemicznej i powszechnych pożarów, a zbyt niskie uniemożliwiłoby istnienie życia złożonego. Dane geologiczne wskazują, że przez setki milionów lat stężenie tlenu utrzymywało się w przedziale umożliwiającym funkcjonowanie biosfery. Nie jest to wynik jednego prostego mechanizmu, lecz efekt współdziałania produkcji biologicznej, procesów utleniania, pożarów i obiegu pierwiastków. Z punktu widzenia dedukcji oznacza to, że życie stało się elementem stabilizującym jeden z kluczowych parametrów środowiska planetarnego. Podobną rolę biosfera odgrywa w obiegu wody. Rośliny pobierają wodę z gleby i oddają ją do atmosfery w postaci pary wodnej. Proces ten wraz z parowaniem z powierzchni oceanów i lądów wpływa na wilgotność powietrza, powstawanie chmur i rozkład opadów. W dużych systemach leśnych, takich jak Amazonia, znacząca część opadów pochodzi z wilgoci, która wcześniej przeszła przez organizmy żywe. Oznacza to, że ekosystem współtworzy własne warunki istnienia. Gdy biosfera zostaje naruszona, cały system hydrologiczny zaczyna się destabilizować, co z kolei utrudnia odbudowę życia. Taka struktura zależności przypomina raczej element konstrukcyjny niż przypadkowy dodatek. Na styku życia i materii nieożywionej znajduje się gleba, będąca produktem zarówno procesów geologicznych, jak i biologicznych. Mikroorganizmy rozkładają materię organiczną, regulują obiegi pierwiastków i umożliwiają roślinom funkcjonowanie. Korzenie roślin stabilizują powierzchnię lądów, ograniczając erozję, a jednocześnie przyspieszają wietrzenie chemiczne skał, uwalniając pierwiastki niezbędne do dalszych procesów biologicznych. Te pierwiastki trafiają do oceanów, gdzie stają się częścią kolejnych cykli. Biosfera nie tylko korzysta z geochemii planety, ona aktywnie ją podtrzymuje. Również oceany nie są biernym rezerwuarem. Fitoplankton odpowiada za znaczną część globalnej fotosyntezy, wpływając na obieg węgla i skład atmosfery. Mikroorganizmy morskie regulują chemię wód w sposób umożliwiający stabilność ekosystemów przez ogromne skale czasu. Rafy koralowe tworzą struktury, które modyfikują środowisko fizyczne, chronią wybrzeża i umożliwiają istnienie złożonych ekosystemów przybrzeżnych. Życie nieustannie przekształca planetę w sposób, który sprzyja dalszemu istnieniu życia.
W tym miejscu dedukcja osiąga punkt, w którym trudno utrzymać narrację czystego przypadku. Biosfera nie zachowuje się jak zjawisko przypadkowo przyklejone do sprzyjającej planety. Zachowuje się jak element systemu, który domyka całość. Parametry fizyczne umożliwiają życie, a życie z kolei stabilizuje te parametry w zakresie, który pozwala im trwać. To nie jest dowód projektu w sensie formalnym. Jest to jednak obserwacja struktury, w której kolejne warstwy rzeczywistości nie tylko następują po sobie, ale wzajemnie się wspierają. Jeżeli wszechświat wygląda jak fundament umożliwiający stabilność, układ słoneczny jak harmonijna architektura, Ziemia jak precyzyjna platforma, a atmosfera i woda jak inteligentna powłoka regulacyjna, to biosfera jawi się jako brakujący element układanki. Czynnik, który nie tylko korzysta z gotowego środowiska, ale aktywnie uczestniczy w jego utrzymaniu. W takim obrazie rzeczywistości życie przestaje być wyłącznie skutkiem. Zaczyna wyglądać jak integralna część większej, spójnej logiki. Na tym etapie dedukcji nie stawiamy jeszcze ostatecznych tez. Robimy coś innego. Zawężamy pole interpretacji. Każdy kolejny poziom rzeczywistości, który analizujemy, zmniejsza przestrzeń dla chaosu i zwiększa wrażenie struktury. Biosfera nie rozprasza tego wrażenia, ona je wzmacnia. A to oznacza, że pytanie o to, czy mamy do czynienia wyłącznie z przypadkiem, staje się coraz trudniejsze do utrzymania bez dodatkowych założeń.